Cześć, witajcie. E, Dzisiaj pokażę wam mechanizm, który wysuwa lampę albo każdy inny klocek e, z, ze ściany, z podłogi i z sufitu. Dobra, plusy i minusy tego mechanizmu. Pierwszy plus to jest, że on zajmuje mało miejsca. Drugi plus to jest, jest bardzo szybki, w sumie nie taki szybki, ale jest dosyć szybki. Trzeci plus to jest, że potrzebuje mało materiałów i jest jeszcze jeden duży minus, że ten mechanizm może być tylko na klatkach, na klockach, które tutaj przy brzegu, nie może być na środku, tylko musi być pomiędzy bloki, które są do ściany położone. Nie wiem, jak się to nazywa. W takich rogach tutaj. Ten mechanizm jest szybki, więc zaraz go pokażę. Jak widzicie, mechanizm zajmuje trzy klatki do góry. Jest taki. No. Działa on tak. Jeden klocek się zasuwa, drugi się wysuwa. A potrzebuje do tego dwa styki pistony, jakiś materiał do, do budowy, jeden redstone torch, coś do odpalenia go, trzy repeatery, jeden glowstone lub klocek, jaki chcemy wysunąć i dziewięć i dziewięć redstone'a. Mm, oczywiście też jest potrzebny kabel, znaczy redstone, jak będziemy mechanizm podłączać do jakiejś dźwigni, żeby było z jakiegoś miejsca łatwiejszego go włączać. Dobra, to jest mechanizm, żeby go zrobić w podłodze. Więc zaraz się zajmiemy budową jego. Dobra, zajmiemy się budową. Powiedzmy, że to jest ta ściana, której będzie się wysuwał klocek. Robimy miejsce tam, będzie klocek. Zaznaczamy sobie to miejsce. Dobrze, teraz stawiamy tutaj styki pistona dwa klocki niżej od tego miejsca, tam gdzie będzie się wysuwać. Robimy to też tak w, po, w poziomie.
Stawiamy te klocki, które mają być. Pod tym yy, pistonem stawiamy klocka, na nim czerwoną pochodnię. Podłączamy tutaj redstone'a. Tutaj stawiamy dwa repeatery. Jeden zostawiamy tak jak jest, drugi opóźniamy o trzy, czyli na maksimum. Z drugiej strony prowadzimy redstone'a. I tutaj stawiamy repeater, który opóźniamy o dwa. Ważne, żeby było o dwa. Dobrze. Teraz prowadzimy redstone'a do jakiegoś przycisku czy dźwigni. W sumie tylko dźwignia się nadaje do tego mechanizmu. I patrzymy, czy działa. Jak widzimy, działa poprawnie. Żeby taki mechanizm zbudować, bo to mecha- ten mechanizm można zbudować równie dobrze na podłodze. Tu jest podłoga. I równie dobrze w ścianie. Powiedzmy, że... A jak zrobić takie coś w suficie? Dobrze. Żeby zrobić mechanizm taki w suficie, jak widzicie tutaj, on działa tak samo, choć niewielkie opóźnienie jest. Dobrze. Prowadzimy prąd do góry. Z, z tego miejsca yy, kładziemy takie same repeatery. Tak samo położone. Jeden normalnie, drugi na maksimum yy, i ten po lewej o dwa. Tego po lewej z dwójką yy, prowadzimy do, yy, do sticky pistona, który jest na samej górze. Tego, co jest niżej, yy, od tych repeaterów prowadzimy pochodnię, która, yy, jak wiecie, pro, yy, prowokuje negację. <clears throat> Nie widzę, żeby było w tym problemów. To jak widzicie, to jest zrobiona transport energii do góry. A dobrze, jeszcze jedna rzecz. Jakby, pewnie chcecie zrobić taki mechanizm w ścianie taki. Nie, nie tutaj, tylko tak. Więc pokażę wam następny mechanizm. To jest ten mechanizm. Kurde, idziemy spać najpierw.
Yy, dobra, to jest ten mechanizm. Yy, działa tak samo. W sumie są te same rzeczy, czyli do, do tego sticky pistona musi iść negacja, która będzie blokowana tymi repeaterami trzema, znaczy dwoma. Ten idzie do tego, uruchamia ten. Nie widzę problemu z budowy te, tego mechanizmu. To jest to samo co mechanizm u góry, więc nie widzę problemu w jego budowie. Dziękuję za obejrzenie, zapraszam na więcej. Na razie.